Cześć kochani! Jesteśmy dzisiaj w Świdnicy przy ulicy Kościelnej. Jest to mieszkanie o powierzchni osiemdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, dwupokojowe. Chodźcie ze mną, oprowadzę Was po nim. Idziemy teraz do kuchni, do której prowadzi dłuższy przedpokoik. Jest tutaj lodówka, panele naścienne, ładnie urządzone. Mogą też tutaj wisieć Wasze kurtki. Dalej przechodząc, jesteśmy w kuchni, powiedzmy jadalni. Jest tutaj na wyposażeniu w tym momencie wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby zamieszkać mieszkanie. Meble w zabudowie kuchennej, jest zmywarka na wyposażeniu, jest kuchenka gazowa i w zasadzie na gaz jest tutaj tylko woda ciepła i kuchenka, ponieważ ogrzewanie jest miejskie. Jadalnię oddziela mały, w zasadzie taki barek, który też jest wygodny do tego, chociażby naczynia układać na tym, na tym bareczku. No i mamy miejsce, gdzie możemy sobie usiąść i zjeść w spokoju obiad, a za oknami mamy przepiękny widok, który wychodzi w zasadzie na centrum e, zieleni, można powiedzieć, ponieważ jesteśmy w centrum miasta, ale taki skwer, który myślę, że na pewno e, koi przede wszystkim oczy, ponieważ jak mówią, zieleń uspokaja. Przejdźmy teraz dalej. Przedpokój jest duży. Jest tutaj szafa w zabudowie, która zmieści na pewno wszystkie rzeczy, chociażby nawet narty mogą tutaj się znajdować, jeśli mamy miłośników sportów ekstremalnych, sportów zimowych. Ale przede wszystkim jest piękny rozkład. Pokażę Wam teraz łazienkę. Zapraszam. W łazience jest piękny, granitowy blacik. Tutaj mamy schowaną jeszcze ładnie pralkę, która będzie niezbędnym elementem potrzebnym na wyposażeniu mieszkania. Junkers gazowy, który podgrzewa nam wodę. Prysznic. No i oczywiście nasz tronik W C. Na wyposażeniu łazienki pozostają w zasadzie wszystkie widoczne elementy, poza e, jakimiś tam kosmetykami, ale jeśli ktoś potrzebuje mieć em, łazienkę właśnie taką w takim stylu, to jest idealne na to miejsce. Przejdźmy dalej, jesteśmy w sypialni. Jest to sypialnia z jednym oknem, także tutaj nie można w zasadzie więcej nic zrobić poza tym, co teraz widzimy, ale jest piękna szafa, która tak samo pomieści nasze, e, większość naszych rzeczy. No i do urządzenia tak w zasadzie już po waszemu, ponieważ tutaj z tych mebli dużo nie zostanie, także będzie cały pokój do zagospodarowania.
Szafa jest dębowa, ma około metra, nawet jak nie lepiej głębokości, także myślę, że na pewno sporo rzeczy może pomieścić. Następnym pomieszczeniem jest taka ala garderoba. Jest tutaj na razie zagospodarowany, troszkę jest tutaj części takiej spiżarnianej, część rzeczy takich niezbędnych dla majsterkowicza, który potrzebuje zrobić chociażby małe naprawy w domu, ale może to tak samo być miejsce na waszą garderobę. Jeśli na przykład mamy dzieci, sam mam, także wiem, że na pewno przyda się takie miejsce w każdym domu. No i przechodzimy do ostatniego pomieszczenia. Jest to salon, teraz w tym momencie jest to salon zaadoptowany pod to, żeby przyjmować w zasadzie gości. Tak, mamy duży stół, mamy mebelki, jest wypoczynek, część wypoczynkowa, no i telewizor, który jest też powiedzmy taką częścią rozrywkową w każdym mieszkaniu, ale jeśli są rodziny, które potrzebują miejsca dla dzieci, to ten pokój śmiało można zaadoptować na dwa mniejsze pomieszczenia, ponieważ można wydzielić ściankę, która oddzieli nam dwa osobne pomieszczenia. Są dwa okna, także spokojnie mogą tutaj powstać dwa, dwa pokoiki. I wtedy jest to idealne miejsce dla rodzin, które mają chociażby dwójkę dzieci. Powierzchnia, tak jak już mówiłem, mieszkania osiemdziesiąt dwa metry. Można zaadoptować według własnych potrzeb, ale także może pozostać w takim stylu, jakim teraz jest, czyli dwa pokoje, kuchnia osobna i łazienka. Jeśli są Państwo zainteresowani, zapraszam do kontaktu w biurze M R Nieruchomości. Wszystkie możemy Wam przy kawie omówić szczegóły tego mieszkania. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej ym, informacji chociażby przez telefon, zapraszam do kontaktu. Numer siedem trzy jeden zero dziewięć trzy dwa cztery jeden. Do zobaczenia. Cześć!